Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zaproszę Was do swojej kuchni, bo dziś będzie dzień z gotowaniem. Dziś chciałam z Wami podzielić się przepisem na moje dwie zupy, które dla mojej rodziny są kultowe. Pierwsza zupa to jest zupa wymyślona przeze mnie i ona jakby łączy kuchnię z mojego domu z kuchnią domu mojego eksmałżonka, plus dodatek kuchni mojej sąsiadki, rodowitej zagłębianki i dzięki właśnie tym wszystkim trzem połączeniom powstała taka zupa. Będzie to krupnik, który jest smaczny, jest lekki, bo jest to krupnik bez ziemniaków. Bardzo wszystkim nam ta zupa smakuje. Być może spróbujecie zrobić według mojego przepisu i zobaczyć, jaki to będzie smak. Można przyprawy zmieniać albo nie. To już zależy do Was, czy zrobicie oryginalnie tak jak ja, czy po prostu wprowadzicie jakąś własną inwencję. Powiem szczerze, że ta zupa przywodzi mi na myśl bardzo wczesne lata mojego małżeństwa, kiedy ja, taka młoda mężatka, przyjechałam tutaj i tak bardzo starałam się być dobrą gospodynią i bardzo chciałam codziennie gotować coś innego, tak jak to się słyszy, jest takie menu, jest pierwsze danie, drugie danie i ja tak codziennie robiłam. I pod koniec tygodnia w tej mojej lodówce nazbierało się mnóstwo garnków z różnymi rzeczami, które zostały, bo ja przecież codziennie gotowałam coś nowego. I nie bardzo wiedziałam, co z tym zrobić, bo szczerze mówiąc, ja się z takim zjawiskiem, że coś zostaje, w swoim domu rodzinnym nie spotkałam i jakoś mi do głowy nie przyszło, że no, mogłabym coś z tym zrobić, bo wydawało mi się, że taka gospodyni jak ja, taka, no, która chce być taka nowoczesna, to, no, to musi się czymś wykazać. <laughs> I powiem szczerze, że ja byłam tym sfrustrowana i tak ym, męczyłam się z tą sytuacją. I poszłam do mojej sąsiadki, która mieszkała naprzeciwko mnie. Poszłam kiedyś na kawę i tak jej opowiedziałam, że ja mam taki problem i nie bardzo, nie bardzo wiem, jak, jak go rozwiązać. No i ona wtedy mówi, a mówi, wiesz co, to na to jest proste rozwiązanie. Jak ci zostaje ziemniaków, to robisz kopytka, robisz kluski śląskie, coś tam z ziemniaków zawsze zrobisz. A jak ci tam zostanie makaron, to do niego coś jakiś dorobisz, jakieś mięso, jakiś sos i zawsze coś będzie.
I powiem szczerze, że zaczęłam stosować te jej, te jej metody i do, do dziś stosuję i wydaje mi się to takie proste i oczywiste i nie wiem dlaczego ja, e, młoda dziewucha, na to, na to nie wpadłam, ale tak było. A krupnik, który Wam dzisiaj zaprezentuję, to tak jak mówiłam, jest to takie połączenie trzech kuchni. W moim domu rodzinnym robiło się krupnik z ziemniakami i oczywiście z kaszą. W domu mojego eks-małżonka robiło się krupnik, ale tylko z ryżem, bez ziemniaków. Dla mnie to była taka zupa trochę ryżowa, taki rosół z ryżem. A moja sąsiadka robiła jeszcze inaczej. I ona robiła ten y, krupnik na niewielkiej ilości kaszy, ale z dodatkiem grysiku i płatków owsianych. To było dla mnie takie zaskoczenie i powiem szczerze, że nie bardzo wiedziałam, czy, czy to się da jeść. <laughs> Ale jak spróbowałam, to, to się da jeść, nie wyczuwa się wszystkich tych smaków. One się fajnie łączą, dają taki fajny efekt smakowy, taką odpowiednią kleistość, bo to jest taki krupnik, który można jeść w momencie, kiedy jest się chorym, kiedy jest się słabym, bo, bo on jest naprawdę taki lekkostrawny, mogą go jeść dzieci, osoby, które mają problem z gryzieniem, więc na każdym etapie życia on, on będzie dobry. To taki krupnik zrobię jako zupę pierwszą i to będzie właśnie ten krupnik według mnie. Zobaczycie sobie. A chcę Wam jeszcze pokazać, skoro jesteśmy już w kuchni, moją tablicę korkową i pokażę Wam coś na tej tablicy. Za chwilę przeniosę Was tam i zobaczycie. To jest moja tablica korkowa. Powoli się do niej zbliżę i chcę, żebyście przeczytali dwie rzeczy. Bądź dla siebie najważniejsza, Hanap P, i zastąp słowo muszę, chcę, pragnę, planuję. I to jest od pani o niku Danuta Danuta. Takie komentarze, które do mnie piszecie, które bardzo do mnie przemawiają, które, z którymi się bardzo utożsamiam, zawieszam sobie tu na tej tablicy korkowej, żeby móc codziennie na nią zerknąć, móc przeczytać te słowa i żeby się z tymi słowia, słowami utożsamić, bo on uważam, że one mają i moc, i siłę i odpowiednio na mnie wpływają. A za chwilę pokażę Wam, jak przygotowuję mój krupnik. Pokażę Wam składniki do pierwszej zupy, do krupniku według mnie. Więc będę potrzebować dwa skrzydełka. Tu mam około dwóch litrów wody, Tu mam tak, taką ćwiartkę kapusty włoskiej, kawałek pietruszki, selera, pół marchewki i pół cebuli. Tą jarzynę, jak się pogotują skrzydełka, zetrę na tarce i dorzucę, żeby się razem gotowało. Pamiętajcie, że ja ten krupnik przygotowuję tylko dla siebie, dlatego podaję składniki na jedną osobę. Można zwiększyć, jeśli będzie tą zupę jadło więcej osób. I teraz klucz całej zupy to są właśnie dodatki. Więc tu jest tak, tu są płatki owsiane, tu jest ryż, tu jest grysik i tu jest drobna kasza wiejska. Ja wszystkich tych składników dam po dwie łyżki. Tyle uważam, że wystarczy. Dobrze wypłuczę i po y, zagotowaniu i takim może półgodzinnym gotowaniu mięsa dorzucę jarzyny. Jarzyny jak zmiękną, to dorzucę y, składniki, resztę właśnie tych kaszowych składników i pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. A teraz wrzucam już skrzydełka do garnka i niech się gotują. Tu w miseczce już mam um, przygotowane, <laughs> jak ja nazywam, kaszę i dołożę jeszcze dwie łyżki ryżu. Ja mam ryż y, okrągły, ale Wy możecie użyć jakiego chcecie. I tą mieszankę zaleję wodą, wypłukam i potem wrzucę do garnka. Warzywa mam już y, starte na tarce. Y, Ilość warzyw musicie dostosować do swoich upodobań smakowych. Ja lubię więcej marchewki, dlatego na moim talerzu jest jej więcej. Pozostałych warzyw mam mniej. I te warzywa tylko ścieram. Choć podałam Wam na początku, że ścieram wszystkie warzywa, to jednak tylko te, bo te warzywa pójdą do y, już ugotowanych skrzydełek, a kapustę daję na sam koniec. I tu mam połówkę tej ćwiartki zszatkowaną, bo tyle mi wystarczy. Ja właściwie najbardziej lubię tą kapustę taką wiosenną, taką młodą, soczystą, taką wręcz słodkawą. Ale robię ten krupnik we wrześniu, mam taką kapustę włoską, więc użyję i zazwyczaj używam z przewagą tej zielonej części, bo, bo lubię ten zielony kolor właśnie w tym krupniku. Moje warzywa wylądowały już w garnku i spróbuję jeszcze trochę posolić, bo patrzyłam, ale mało słone, więc przykryję i niech się gotuje do miękkości.
Moja zupa już tak wygląda. Mięso się pięknie podgotowało, a jarzyny rozgotowały. Więc w tej chwili dorzucę tutaj zawartość tej miseczki. Wszystko jeszcze wymieszam. I teraz zostawię, żeby się to pogotowało. Zobaczcie, tak wygląda krupniczek. On już jest prawie gotowy. W tej chwili dołożę do tego wszystkiego kapustę. I to się będzie razem z tym krupniczkiem gotować. Jeszcze to wszystko przemieszam. Poczekam chwilę, doprawię i krupnik będzie gotowy. Moja zupa jest już ugotowana. Jest taka, myślę, lekkostrawna, bo mogą ją jeść wszyscy, nawet ci, co mają problem z połykaniem, łącznie z dziećmi. Jest dość gęsta, na pewno nie jest to jakiś taki rzadki krupnik. Ja ten krupnik w tej chwili doprawię solą, pieprzem i y, mam tutaj kucharka. Wiem, pewnie odezwą się głosy, że jest niezdrowy. Kupuję taką w ekologicznym sklepie przyprawę do zup, do rosołów, ale w tej chwili nie mam, więc dam niewielką ilość tej przyprawy. Dołożę też koperek i pietruszkę, bo bardzo lubię zieleninę w tej zupie. Spójrzcie, przyprawy już tutaj dodane. Fajnie to wygląda. Dolałam trochę przegotowanej wody, bo wydawał mi się zbyt gęsty. Dołożę jeszcze dla koloru mleka. Ja mam akurat mleko ze swoich rodzinnych stron. I co prawda bardziej będzie pasowało to mleko do drugiej zupy, ale w drugiej zupie użyję śmietanki, a w tej zupie użyję tego mleka, żeby tak ładnie zabielić ten mój krupnik. Mleko już dodane, w tej chwili to zagotuję. Dałam dosłownie dwie łyżki, bo to jest mleko trzy i pół procent, więc wydaje mi się, że wystarczy, a nabrał ten krupnik takiego ładnego, jasnego koloru. Jak się zagotuje, dołożę zieleninę i krupnik gotowy.
Moja zupa już się zagotowała, dołożyłam zieleninę i wygląda naprawdę fajnie. Gotując tą zupę musicie uważać, żeby Wam nie przywarła do dna, często zaglądać do niej i mieszać, bo jednak ta zupa lubi przywrzeć do dna. Ja tu wyjęłam jeszcze to mięso, które się gotowało. Ja je obiorę i dołożę do zupy, bo tak lubię i moje wnuki też tak lubią. Tak wygląda gotowy krupnik. Ja za chwilę biorę się za jedzenie, a wszystkim, którzy zechcą powtórzyć ten przepis i będą jeść, to życzę smacznego. Witam Was ponownie. Za chwilę kolejna moja zupa. Tym razem jest to zupa z mojego rodzinnego domu. To jest oryginalny przepis. Tu niczego nie zmieniałam, bo uważam, że tu nawet nie ma co zmienić, bo to jest zupa z czasów, kiedy w domu moim rodzinnym nie przelewało się. Jadło się wszystko, wszystko smakowało i tą zupę moje dzieci lubią bardzo. I z tą zupą jest zabawna historia i zawsze jak tą wspominam tą zupę, to obie z moją synową się śmiejemy, bo miała do mnie przyjechać córka i córka zawsze tą zupę sobie życzy albo krupnik, więc tym razem była ta zupa i ja tą zupę przygotowałam i na ten obiad miał przyjść też syn. I przyszedł syn, ale nie sam. <laughs> Przyszedł ze swoją dziewczyną. I ja byłam taka zdegustowana. Dlaczego? Dlaczego mi wcześniej nie powiedział? Dlaczego mi taką zrobił niespodziankę? I tak mi było głupio, że ja taką biedną wiejską zupą ją goszczę, a mając w zanadrzu tyle różnych możliwości i, tylu, i tyle pomysłów i pewnie co ja bym to nie zrobiła, żeby przyszłą synową ugościć. No ale wypadło na, <laughs> na tę wiejską zupę i moja synowa stwierdziła, że ta zupa jest naprawdę dobra, a ja jej wierzę, dlatego że moja synowa jest bardzo szczerą osobą i po prostu mówi to, co myśli, więc gdyby było inaczej, to bym powiedziała wprost, bo, bo na tyle jest szczera. Więc z tą zupą w mojej rodzinie właśnie takie sytuacje się wiążą, ale zawsze jak tą zupę gotuję, to mam olbrzymi do niej sentyment i nawet jak w rodzinie z bratem o niej opowiadamy, to zawsze oboje wspominamy tą zupę jako zupę, która zapadła w naszej pamięci i która jest z nami zawsze, bo ją gotujemy często, tak ja w swoim domu, jak mój brat również w swoim. Więc jest to zupa z naszych rodzinnych stron, z naszego rodzinnego domu. I za chwilę zobaczycie, co potrzeba do jej wykonania.
Kolejna moja zupa nie posiada zbyt wielu składników. Podstawą są ziemniaki i grzyby suszone. Grzyby zaraz namoczę i po namoczeniu będę gotować, a ziemniaki obiorę, pokroję w kostkę i dorzucę do gotujących się grzybów. Ziemniaków jest tutaj dość dużo, bo jednak nie ma w tej zupie nic innego, więc musi ich być dużo, żeby po prostu czuć się najedzonym. Na koniec dodam barszcz, część, oczywiście nie wszystko, i dodam też śmietankę. Nie będę tego zagęszczać, bo barszcz już wystarczająco to zagęści i nada takiej odpowiedniej kwasowości. Grzyby już namoczone, a ja teraz wzięłam się za obieranie ziemniaków i krojenie w kostkę. Ziemniaki wylądowały w garnku, będą się w tej chwili gotować. Sami widzicie, że ta kostka jest dość gruba, bo tej akurat zupie mi takie właśnie smakują. I tu już wstawiłam grzyby, które się będą gotować. I czekamy, aż się wszystko pogotuje. Ziemniaki się gotują, grzyby również, więc poczekam, aż się ugotują do miękkości i wtedy połączę grzyby z ziemniakami. Ja już połączyłam ziemniaki z grzybami. Ta zupa ma taki ładny, lekko brązowy kolor i właśnie o to chodzi. I w tej chwili tą zupę posolę, bo do tej pory jeszcze nie soliłam, więc posolę i razem z tą solą jeszcze pogotuję. Zupa się gotuje. Ja tu odlałam sobie filiżankę tego barszczu i w tej chwili doleję. I jak się zagotuje, to zobaczę, czy to jest wystarczająca ilość, czy nie, bo chodzi o to, żeby ta zupa miała odpowiednią kwaśność. Spróbowałam moją zupę, jest dobra, więc nie muszę dolewać już barszczu. Doleję jedynie śmietankę, żeby ją zabielić. I jak się zagotuje, moja zupa z czasów dzieciństwa będzie gotowa. Tak wygląda moja zupa. Jest naprawdę smaczna, jest lekko kwaskowa, przełamana słodyczą słodkiej śmietanki. Może to nie jest jakaś wykwintna zupa i pewnie taka nie jest, ale chodzi o to, że zawiera w sobie wspomnienia mojego dzieciństwa.
Tamtych lat, lasów, zapachu grzybów, bo uwierzcie mi, że jak ta zupa się gotuje, to w całym mieszkaniu rozchodzi się przepiękny zapach gotujących się grzybów, a ja taki zapach bardzo lubię. I te wspomnienia zawarte w tej zupie są ze mną do dziś. Polecam Wam, spróbujcie. Naprawdę mnie i mojej rodzinie ona bardzo smakuje. Może i Wy odkryjecie w niej jakiś własny smak. Zachęcam Was do tego i życzę wszystkim smacznego. Moi kochani, teraz już będę kończyć. Pokazałam Wam przepisy na moje dwie zupy. Może ktoś zechce wypróbować i zrobić. Zachęcam, a jeśli nie, to miło będzie, jeśli tylko popatrzycie, jak ja to wykonuję. Mnie te zupy bardzo odpowiadają i myślę, że każdy w swoim domu ma takie zupy, z którymi wiążą się jakieś wspomnienia, jakieś miłe chwile. I jeśli w komentarzach napiszecie mi o czymś takim, to chętnie poczytam, bo zawsze miło usłyszeć, a może jakieś zdjęcie zrobicie i dołączycie zup, które robicie, może pokrótce opiszecie, co tam dodajecie, może ja odtworzę Wasze przepisy, może ja skorzystam. Będzie mi bardzo miło, jeśli się ze mną takimi rzeczami podzielicie, takimi Waszymi osobistymi wspomnieniami. Moi kochani, zapraszam Was na mój kolejny filmik, a dziś się z Wami żegnam. Bardzo dziękuję Wam za poświęcony czas, za to, że byliście ze mną. Zapraszam wszystkich nowych moich widzów do pozostawienia suba albo łapki. To jest zawsze ślad, który jest bardzo miło przeze mnie widziany. Oczywiście również komentarze. Lubię Wasze komentarze, lubię je czytać, lubię odpisywać i sami jak widzicie, jeśli coś wpadnie w moje serce i zapadnie w mojej duszy, to ja sobie to zapisuję i ja sobie to przywieszam na moją tablicę korkową, bo to są takie dla mnie drogowskazy życia. To kochani wszystko. Dziękuję Wam za dziś. Do widzenia, do zobaczenia.